Rytuał, z którego ja korzystam, z którego ksiądz używa, chodząc po wizycie do wiernych duszpasterskiej zwaną z kolendą, czerpie z formularza, który jest z tytułu święta Epifanii. Epifanii, objawienie. Czyli przyjmujemy księdza po kolędzie, to ksiądz jak ten król, królowie przychodzi do twojego domu na znak, że w twoim domu narodził się Chrystus. Że wcześniej ty stałeś się tym, który do Chrystusa przyszedł, gdzie cię Jezus uznał Boga i Bogu swoje życie podporządkował. Z twoim nawróceniem do nauki Bożej, do życia w łasce idzie, że twój dom zmienia się jako dom Kowalskiego, Kowalski, jako dom Boży. Tam rodzi się Bóg. Ci, którzy żyją, chcą żyć w łasce. Żyją w łasce. Proszę mieć szacunek do czcigodnego Pana. Wiedzieć o tych faktach Pana Gospodarza, ministranta. W swoim życiu grzeszył, zostawił żonę, dzieci, synów. Nie było go wiele lat w domu. Wrócił, żył z żoną, jakoś się wszystko działo, a kiedy umarł ojciec i była możliwość, obowiązek przyjścia do tego domu, przyszedł do tego domu, remontował razem z żoną i kiedy się to wszystko stało, powiedział, że się tu przeprowadzamy, ale że będziemy tu żyć po Bożemu. I żona, i synowie dorośli już, dorastający, nie zgodzili się. Na co? Nie na mieszkanie w tym domu, na życie po Bożemu. Życie po Bożemu będzie cię czasem prowadziło, że bezbożny mąż, bezbożna żona, bezbożne dzieci nie chcą z tobą żyć. Czemu cię to smuci? No po ludzku smuci, po Bożemu też smuci, że oni nie chcą. Ale niech cię nie smuci, że taka jest cena, jeśli ty chcesz pobożnie żyć. I że ponosisz na sobie konsekwencje. Tym wpisem, który, który na pięćdziesięciolecie małżeństwa poczynił ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga owym jubilatom, panu André, pani, pani Barbarze, powinni się szczycić i chlubić. Kto chce pobożnie żyć na tym świecie, będzie cierpiał prześladowania. I te najdotkliwsze, że na pewnym etapie mogą cię one spotkać od współmałżonka. Dlaczego? Boście się pobrali faktycznie jako bezbożni, jako bezbożnych błogosławił ksiądz, braliście kościelny ślub, ale potem za Bożym zrządzeniem, łaską dźwigacie się z niej, że, że co by, jak to by, jak to tam jest, co to by był za ambaras, gdyby dwoje chciało naraz. Ktoś może być pierwszy.
I nie powinien się obawiać. Jeżeli pierwszy wraca do Boga, przychodzi do Boga, niech się cieszy, że cierpi więcej niż ten, który jest bezbożny. Tamten cierpi z powodu naszej pobożności, bo nie chce porzucić grzechu. I docenienie to jest jedno, ale z drugiej strony modlitwa wobec czcigodnego Pana. Zawsze. Żeby z tej drogi nie zszedł. Żeby to napięcie, ciśnienie trzymał. Żeby się modlił, pokutował, wierzył przede wszystkim. Nie żona do mnie wróci, bo to jest jako wtórne. Żona do Boga i pytaj, czy wróci, czy przyjdzie. Ludzie są ochrzczeni, a potem wejdzie w genealogię, czyta, że jest z rodu Pana Jezusa i Marii Magdaleny, z dwóch chłopaszków, którzy się urodzili, przyjmują to, bo tyle z domu wynieśli, taką wiarę, ignorancję religijną. Teraz chce dumnie nosić głowę jako ten, który tam przodkami sięga nie wiadomo dokąd, ale jako katolik nie mógł dumnie głowy nosić, bo w ogóle wiary nie zna. Ochrzczony wiarą katolicką, a wierzący jak Żyd, jak poganin, jak protestant, bluźniący Bogu, a żyjący z łaski Bożej i dobroci.